Witam was bardzo serdecznie, z tej strony Sławek i witam was w farmingu. Od bogatego do bogatego, witam was bardzo serdecznie. Oczywiście ludziska, zostawcie łapeczki w górę, zostawcie komentarz i zostawcie subskrypcję. Yy, ja oczywiście poczekam, poczekam, poczekam. Ludziska, jak zostawiliście subskrypcję, to bardzo dziękuję i zapraszam was do oglądania. Yy, oczywiście czekajcie, troszkę minimum ściszymy gry. E, ludziska, dzisiaj e, zakupy robimy. Dzisiaj robimy zakupy. Dzisiaj zrobimy wreszcie zakupy. E, dzisiaj wchodzimy zaraz do sklepu i zakupujemy wszystkie maszyny, które nam są właśnie potrzebne. E, oczywiście ludziska, mamy już kejsika e, z gnojóweczką. Mamy ciągnik jeden, drugi kupiony, jak na ten czas, e, żeby wam pokazać. E, te ciągniki, e, znaczy case'a zaraz odwieziemy do domu i zaczynamy zaraz kupywanie maszyn. E, oczywiście ludziska, e, to jest oczywiście nowy, to witam bardzo serdecznie. E, I tutaj e, właśnie witam was w farmingu. Jutro jest oczywiście, e, jutro jest e, ciężarówki są, e, w tym wyjątkiem bardzo s- e, ciężarówki będą. Będziemy jechali w trasie. E, No i tak to wygląda, ludziska. Tak to wygląda po prostu, że musimy tutaj cały czas coś nowego tutaj wam nagrywać. Cały czas, cały czas muszę swój kanał rozwijać do lepszego momentu. W tym wyjątkiem, no, tak to jest. W kolejnym odcinku, ludziska, zaczniemy sadzić kartofle, to znaczy pyry. Yy, W następnym po prostu odcinku zaczniemy to po prostu robić. Yy, W następnym odcineczku będziemy se po prostu sadzili kartofle, to znaczy pyry, ja na to mówię. Yy, Będziemy sadzili se po prostu pyry. Oczywiście nam jeszcze, oczywiście chyba trzy pola nam zostały do zmucenia. E, w tym wyjątkiem ja pod odcinkiem wymuciłem tutaj koło domu. E, no i wchodzimy wreszcie do sklepu i zaczynamy zakupywać maszyny takie, które nam są właśnie potrzebne. E, to oczywiście, żeby swój biznes móc rozwinąć e, lepiej i w ogóle, to zakupujemy tego ciągnika e, i tego ciągnika, e, który też będzie na naszej gospodarce e, rolnej. Tego jeszcze nie. Oczywiście musimy zakupić yy, Zakupić y, rzeczy do y, robienia i w ogóle, w tym wyjątkiem, no tak to jest. Y, oczywiście zakupujemy jeszcze jeden duży siewnik i wtedy, ludziska, zakupujemy gnojówkę. Oczywiście zakupujemy dużą gnojówkę też, kosiarkę. Oczywiście kosiarkę musi być, żeby nie było, bo jak kosiarki nie ma, to nie ma nic. Eee, I teraz to jest właśnie kłopot, bo nie wiem, co teraz kupić. Oczywiście, ludziska, na razie zawozimy te sprzęty na gospodarkę. To jest ten duży bydlak. W tym wyjątkiem ja się cieszę, że on razem z nami jest. Tutaj na tej naszej pięknej gospodarce rolnej. E, Oczywiście gnojówkę też mamy małą, e, jak na ten czas. Na ten czas mamy małą gnojówkę, ale mam ją ochotę sprzedać i kupić po prostu nową. I po prostu kupić nową gnojówkę. E, mam plan, ale no na razie ja nie wiem, e, nie wiem, czy po prostu kupywać tą nową, e, jeszcze nową gnojówkę, czy tą małą sprzedawać, czy tą małą po prostu nie sprzedawać. E, oczywiście e, trzeba tutaj wszystko robić i trzeba tutaj o wszystkim dbać, w tym wyjątkiem no musimy jeszcze wymucić pszenicę, musimy sprasować pszenicę, w tym wyjątkiem no jest naprawdę gruba, ciężka praca tutaj nam pozostanie i będzie troszkę odcinków będzie, no. Na pewno mniej nie będzie. Będzie tych odcinków bardzo dużo. Yy, podaję chyba z osiem, z dziewięć odcinków, nawet chyba z trzynaście odcinków będzie yy, z farminga, w tym wyjątkiem no będzie grubo. Yy, I tak to będzie. Oczywiście, ludziska, dzisiaj taki mogę powiedzieć yy, skupywanie maszyn, tym prędzej odcinek. W kolejnym odcinku musimy wymucić nasze pola, nasze trzy pola yy, Musimy oczywiście później zacząć prasować, w tym wyjątkiem w kolejnym odcinku zobaczycie mucenie pola. W kolejnym odcinku ludziska z-, y, zobaczycie y, y, prasowanie pól, a w kolejnym odcinku zobaczycie stalerzowanie pól lub, nie, czekajcie, gnojówka. W kolejnym odcinku zobaczycie po prostu gnojówkę. Y, dobra, ja tutaj oczywiście tego maszyneczkę tą zostawiam, jak na ten czas. Y, oczywiście teraz zabieramy kosiareczkę i ciśniemy z kosiareczką. E, oczywiście o to tutaj chodzi, żeby tutaj się na tym farmingu rozwijać czym na bardziej i czym na lepiej. W tym wyjątkiem ludziska tak to będzie wyglądało do naszego po prostu końcowego, do końcowego takiego momentu. Musimy to tak rozwinąć, żeby tu mieć po prostu wszystko. Wszystko zrobione, wszystko gotowe i wszystko skończone. W tym wyjątkiem tak to będzie wyglądało. Oczywiście ja tutaj już tego maszynkę zostawiam, yy, i zostanie nam jeszcze jeden ciągnik do zabrania i będzie fariancik po prostu z jedną jeszcze maszyną. E, oczywiście ludziska, oczywiście bydźcie cały czas na odcinkach, bo naprawdę jest tutaj grubo. A też mamy tutaj, mam plan coś innego zrobić, w tym wyjątkiem będzie jeszcze, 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 jeszcze zajebiście. Oczywiście mieliśmy zakupić kombajn. Kombajn b-, będzie ten zakupiony. E, oczywiście on będzie na naszej, e, tutaj gospodarce rolnej, e, będzie robił mniejsze pola i zakupujemy, e, kombajn, który już był u nas i zakupujemy ten kombajn, bo oczywiście musimy mieć, żeby nasz pracownik mógł robić najlepszym kombajnem. No i dobra ludziska, mamy kombajny. Ja se pojadę tym kombajnikiem, go odstawię. I tak to wyglądało, y, dzisiejszy odcinek z kupywaniem maszyn, y, skupywanie maszyn rolnych. A w kolejnym odcinku, tak jak mówiłem, będziemy oczywiście mucili, a w kolejnym, w drugim po prostu będziemy robili talerzowanie, e, po trzecim zrobimy może gnojówkę i później zrobimy sianko. E, wiem, że gnojówkę się robiło pod, e, już pomuceniem i w ogóle. E, w tym wyjątkiem możemy zrobić też nawet tak. W tym wyjątkiem ludziska, e, ja jadę już kombajn odstawię. Odstawię, jadę kombajn i po prostu, e, tak to się zrobiło, że jadę po prostu odstawię kombajn i kończymy ten piękny odcineczek, e, z wielkim, z wielkim, z wielką naprawdę dumą. E, oczywiście ja go sobie tutaj po prostu zostawię. E, pod odcinkiem go, pod odcinkiem zobaczycie ustawione.
Oczywiście zapraszam na, yy, zapraszam bardzo serdecznie yy, cały czas do oglądania, yy, do zostawienia pięknej subskrypcji i też cały czas bycia na filmach. Bo oczywiście to jest, ludziska, warto. Warto być, yy, warto oglądać, warto wspierać młodych youtuberów. Yy, w tym wyjątkiem, yy, no co? Ja dziękuję za dzisiejszy odcinek. Ludziska, zostawcie łapeczki w górę, zostawcie komentarz i zostawcie subskrypcję. Yy, już nie poczekam, żeby zostawiliście subskrypcję, ale zostawcie subskrypcję tam na dole. Yy, niech u was będzie szara, u mnie niech będzie też szara. I oczywiście komentarze, yy, hashtag, hashtag kupywanie maszyn, a przypnę wam serduszko. Na razie, goodbye, cześć, elo!